To mam takie nyweczki. W jakiej cenie te nywki?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych takie mamy nyweczki. Te sroczki parzyste, te sroczki.
Pięć dyszek.
pięćdziesiąt za parkę. Takie sroczki, proszę bardzo zobaczyć. Czyściutkie ogonki. Krymeczek.
Dwie dychy samica.
Samiczka, wywrotek tam.
Samczyk dwie dychy.
Dwie dychy. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Targ bardzo duży i pogoda dopisała i hodowcy też. Sprawdzamy radar pogodowy przyjeżdżając, bo dzisiaj jest pogoda w Radomiu piękna i ma dzisiaj nie padać. Te winerki po ile mamy?
Po dwadzieścia pięć.
Po dwadzieścia pięć złotych takie winerki mamy w Radomiu. Dwie półdyszki, cena też umowne są.
pięćdziesiąt para.
sto osiemdziesiąt złotych para tych krymków.
Winery po sto dwadzieścia para.
sto dwadzieścia złotych za parę tych winerów. Wiesz o co chodzi, nie? Te masz po ile mamy?
trzysta złotych.
trzysta złotych. Parka parzysta.
Tak.
I tamte winerki łapciate ładne.
Też sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych. Ceny są do uzgodnienia. Powiem, dzisiaj to każdy kupi fajne. Te kapucynki po ile mamy?
pięćdziesiąt złotych para.
pięćdziesiąt złotych parka. To też Zenek tam.
Pawiki też po pięć dych para.
Po pięćdziesiąt złotych parka, takie pawiki kolega ma. Kolega czyta komentarze pod filmem. Apel do hodowcy. Piszemy też w której minucie, czy czytamy komentarze pod filmem.
Od dyszki do pięćdziesięciu.
Mam takich od dziesięciu do pięćdziesięciu, bo to jest ładny, kurczę, deresz.
Budapeszty,
Zobaczcie, krymeczek, takie wiedeńskie mamy czarne.
wiedeńskie.
Nyweczek fajny. Koroniaty winerek. A tam nie kończyłem, kurde. Budapeściki mamy, koroniate widzę, żałobne. Nie wiadomo po ile tutaj wyćwance.
Tak po piętnaście za sztukę.
Fajne.
Łapane gołębie.
Po piętnaście złotych za sztukę, także w Radomiu tu mamy też bardzo niskie ceny, wyćwanczeki, wszystko łapane, ale fajne widzę, dużo łapanek jest w Budapeszcie. Ceny też wywoławcze mamy. Takie jaśniaczki mamy, po ile mamy tutaj?
piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych tylko w Radomiu takie ceny mówię. Dzisiaj w Radomiu jest dużo jasnych, zapraszam do Radomia po jasne, bo piętnaście dwadzieścia złotych to można kupić tanie gołębie, bo jeszcze mówię, nie ma wiosny i koledzy się wysprzedają. piętnaście dwadzieścia złotych, fajne gołębie można nakupić.
Te poszły.
Tu, tu gołębie Sławka nagrywamy.
Te nie poszły te pasiaki, tylko jeden został.
Ta. I po ile masz tutaj te jasne?
Pięć dyszek.
Po pięć dyszek. Gołębie Sławka nagrywamy. I też gołębie Sławka nagrywamy, mamy namiar. Sławek, po ile te?
Też no, ten, ten na ciemnym trzy dyszki, a ta, a to cztery. Pięć dych.
Pięć dyszek, te perłowe po ile po pięć dyszek?
Pięć dyszek, samiec siedem dyszek.
A, a, a sereczek tutaj, ten co kosztuje, ten serek perłowy?
Pięć dyszek cenię.
Pięć dyszek. A tutaj czaposzek.
Dwie dyszki samiczka.
Wojtek ma fajne maściuchy. Wojtek, yy, po ile te maściuchy mamy? Ten, ten jest fajny. A ten, ten, ten pytam się.
dwieście i sto pięćdziesiąt.
dwieście, te po sto pięćdziesiąt.
A samice osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt złotych. Tylko dwieście takie jest, dobrze. Tutaj po ile te jaśniaczki?
Po piętnaście, jasne po
Tak, jak.
Po, po dwadzieścia złotych Budapeszty.
dwadzieścia. Po piętnaście.
Na, kie, na Kielce po.
Po ile mam te jaśniaczki tutaj? Wszystko po dyszku, tak? I, i Strauser tak samo dyszkę tam? Wszystko po dyszku. Tak. Nyweczki po ile tutaj? Kolego?
To jest samczyk?
Po ile te nywki?
Ile taki samczyk? trzydzieści złotych.
Po trzy dyszki te nyweczki.
Fajnie się prezentuje.
Pytał się, wiesz co to gada? Nie, no ja.
Te widymki ile kosztują one?
sto sześćdziesiąt złotych para.
sto sześćdziesiąt złotych para. Fajne winery i te winery po ile mam za sztukę?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych sztuka. Tu mamy maściuchy, proszę zobaczyć tego maściucha takiego prawilnego. Ile on kosztuje? Ze trzy stówki czy więcej? trzysta złotych kosztuje ten maściuszek, samczyk. A ta samiczka jest tutaj, tylko że ona ma brewkę koło.
Nie, też, też samczyk, tylko dwieście złotych.
To jest samczyk. I ten, ten kosztuje ile? dwieście złotych. Ale różnica kolosalna, widzisz, nie?
Jak potrzebny samiec czerwony, to ja mam.
Ładny jest. Ja dużo rozmawiam już. Po dwie i pół dychy takie mam widymki łódzkie. Gil, gil kosztuje?
A Gira kupił teraz.
Do czego? Kolega mówi, że ja źle mówię. Możliwe, ja się tam nie znam. Mówią na to łódzkie, a to kolega mówi, że normalnie widym na białym ogonie. Łódzkie podobno wyglądają inaczej. Ja się nie sprzeczam i ja tylko powtarzam. Widym na białym ogonie. Mam takie. Zapraszamy do pana Andrzeja, do pani Pauliny po wszystkie akcesoria dla drobiu, dla kur. Bogate doświadczenie hodowli. Zapraszamy też <clears throat> do Jedlińska jutro. I targ mamy w Zwoleniu, drugiego listopada mamy targ w Zwoleniu, także zapraszamy też do Zwolenia, sto procent jest, pytałem się pana Andrzeja, że jest targ, zapraszamy. Pani Paulino, można sekundę to takich informacji?
Już idę, tak.
I już pani Paulino za chwilę tutaj udzieli informacji konkretnych, rzeczowych. Także jest targ w Zwoleniu drugiego listopada na pewno potwierdzone.
Tak, otwiera, ot, otwierają, będziemy na wstępie. Chciała, miałabym prośbę, żeby nagrać informację, ponieważ przenoszą nam giełdę z Michowa do Przytoczna w każdą drugą niedzielę miesiąca. E, oczywiście wtedy odbywa się też Jedlińsk. E, no i co? I to już będzie... Nie, w listopadzie dopiero. W listopadzie, a jutro zapraszamy na giełdę do Jedlińska i do Markuszowa. No i na nasze stanowisko po wszelkie artykuły do hodowli gołębi pocztowych, ozdobnych, drobiu, króli, papug, ptaków egzotycznych. No mogłabym powiedzieć, że mamy praktycznie wszystko.
I kolakał.
Proszę ojca i matki można kupić wszystko, pani Paulino, tak? Dla gołębi, dla drobiu, dla zwierząt, wszystko, wszystko.
Co by nie było, dla konia jest, gdyby ktoś czegoś potrzebował, proszę dawać nam znać, postaramy się to ściągnąć, tak więc
Dla konia nawet też, tak? Dzięki za informację, widzimy się jutro.
dzięki. Jutro w Jedlińsku.
A pani odpoczywa. Pani odpoczywa w Jedlińsku, pani jest w Jedlińsku czy nie? Bo w Jedlińsku pani nie ma.
Ja, ja w Jedlińsku nie, ja jadę na Markuszów i chciałam jeszcze tylko wspomnieć, że za tydzień nas nie ma.
Nie. Na Markuszu. No. Nie ma.
Nie ma.
Dobrze. Zapraszam też do pana Tomka po wszystkie akcesoria dla gołębi, bogate doświadczenie hodowli. Pan Tomek też jest hodowcą gołębi pocztowych od dziecka, także namiarek tutaj, panie Tomku.
Proszę, namiary.
Proszę bardzo, jest namiarek do kolegi.
Tylko dzwonimy w odpowiednich godzinach.
W każdych godzinach, aby nie późno nocnych.
Proszę bardzo. Aby nie w nocy o północy. Dobra, dziękuję bardzo.
Chyba że już alarm jest bardzo poważny.
Tam mam takie ciemne, karpiaczek, nie wiem co po ile. Mam takie pawiki. Jaka cena tych pawików?
pięć złotych dziesięć.
pięć złotych, dziesięć złotych, także w Radomiu można, jej ceny są yy, nieraz niskie, są para, jest młode, po pięć złotych.
Jest para, są młode.
Tu mamy fajne pasiaczki, te pasiaki po ile mamy? Pasiak, po dwie dyszki wszystko mamy. Czajeczka pięćdziesiąt złotych i to jasne? piętnaście złotych. Jest berynek inaczej dwie. W każdej miejscowości gdzie indziej rejon jest inna gwara. Proszę bardzo. I kosztuje ile? Dwie dyszki? Dwie dyszki.
W domu mam trzydzieści.
Takich berlinków? Kolega ma takich tutaj jak ten żółty, jeszcze trzydzieści po dwie dyszki, także można do kolegi wybrać.
Nie, tamto nie podwie dyszki.
Tam, tam też kolega mówi, że droższe.
trzysta, czterysta.
To przyjdziesz. Za parkę. Mówi, że ma trzysta czterysta za parkę.
Tak sprzedawałem.
Takie wiedeńskie. Jak cenowe te wiedeńskie?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych za sztukę, także ceny wiedeńskie są różnie. osiem dyszek, dwieście, stówka, także są, wszystko zależy od gołębi. Mam wywrotki fajne żółte i co one kosztują?
sto złotych para.
<clears throat> sto złotych parka, to są młode winerki, te łapciate kosmate.
I siedemdziesiąt złotych para.
siedemdziesiąt złotych parka. To te jasne, po ile tutaj mamy?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych ciemne.
Ciemno po dyszku.
Nagrywam Jacka gołębie. Jacek, po ile tutaj mamy te jaśniaki? <clears throat> Po dwie dyszki nadmieniam, że Jacek lotował tutaj, ja byłem świadkiem, lotował piżaki, tutaj przyjąłem jeden. Na dwadzieścia sztuk dwadzieścia przyszło, także hodowla porządna i gołębie są dosyć mocne. Przyszły wszystkie w komplecie, także gratulacje Jacek. I po dwie dyszki teraz sprzedajemy tutaj inne. Proszę bardzo, też są na pewno nieprzelotowane, ale dwadzieścia na dwadzieścia, dwadzieścia przyszło. Także polecamy takie gołębie, proszę bardzo, po dwie dyszki. sto procent było w domu. Niby niedaleko, ale tam miał z piątkę więcej, siedem? siedem kilometrów miało. W linii prostej, wiatr nie operuję linią prostą. Mamy pawiki, pasiaczek, tygrys, wszystko poszło. Tu mamy takie
Nie może ci puścić.
sroczki, to jasne, po ile mamy te winerki, po ile mamy, jak osiemdziesiąt złotych za parę.
osiemdziesiąt za parę.
Tu mamy orzełek, wywrotek. Też mamy koroniatę, widzę.
Numerów tyle wysyłać, żeby jeden zadzwonił, kurwa.
Żabniki. Ja się, na, ja się nie pytam, Paweł, czy to dzwoni. Jak jest, to podaję, bo to...
Nie, ale wiesz, ja, ja widziałem, że ten, ja ci mówię, nie, że podawałeś.
No ja wiem, no jak mam, czy do ciebie, czy do kogoś, to mam, to, to podaję. Może się rozmyśliły. Może nie każdy przyjeżdża, tu mamy fajne kurcze.
Po ile te brudki?
To jest samica.
Te brudki żółte, kolego.
Parzyste.
Parzyste, co te brudki kosztują?
Stówę.
Stówkę za, za parzyste te brudki, sto złotych. A koroniate w jakiej cenie?
dwadzieścia pięć.
Po dwadzieścia pięć złotych. I te, te pasiaki?
Żałobniki. Po cztery, po czterdzieści.
Żołobniki, a to jest czterdzieści złotych. I wywrotek.
Yy, czterdzieści.
I orzełek.
sześćdziesiąt.
Samiczka orzełek czy samczyk?
Samica, orzełek, samiczka.
Samica. Samiczka. Fajna samiczka. Ten hamburg, co to to jest samiczka? I ona kosztuje? Trzy dychy. To mamy. To jest jakiś gunolot, nie? Orlik czy to coś. A ten to jest y, Rumunek.
Ten jest Rumun.
Rumunek co, co kosztuje? Wielkie, a szaryki, to są szaryki, dobrze mówiłem. Szaryki, orliki, może to samo. Po ile te szaryki? Po dwie dyszki szaryki. I pocztowe? Pana Zbyszka nagrywamy. Te wiedeńskie czarne po ile? Po trzydzieści złotych, a tiplerek? Tiplerek po dyszku. Nagrywam pana Zbyszka takie jaśniaczki. Po ile po jaśniaczki?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych pana Zbyszka, po dwie dyszki. Dzisiaj mamy dużo jasnych, zapraszam do Radomia. Kto chce kupić jasnych, po dwóch dyszek można nakupić naprawdę dużo gołębi, jest duży targ. Cześć. Po dwie dyszki, także ceny są wyjściowe, fajne gołębie. Nazwisko nagrywam pawiki. Panie Zbyszko, ile te pawiki?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. A winerek się tu schował?
Tak.
Winerek fajny jest. Na białym ogonie ten winerek?
Tak.
I co ten winerek?
Samiczka.
I co ona kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Kurde. Jej nie widać, bo ona powinna iść. trzydzieści złotych, taka samiczka, trzydzieści złotych, ogonek biały.
Szare
Po ile tu mam dzień dobry, tak Budapeszty? Po ile? Tak to ile? Po dyszku wszystko. I zapraszamy do Radomia. Każ, oddychę do trzy dyszek, zapraszamy do Radomia w każdą sobotę miesiąca. Bez względu na czerwoną kartkę w kalendarzu, kto przyjdzie, ten jest na targu. Wjazd powinien być darmowy, bo wtedy nikogo nie ma, a każdy musi dojechać do giełdy tutaj. Także tak do tej pory było bynajmniej. Po ile, kolega, te żołobniczki mam tutaj, tu, w tej klatce, po ile to mamy, tak od do?
trzydzieści.
Po trzydzieści złotych, tak? Max. Do uzgodnienia ceny są. Zapraszam do Radomia. Sporo gołębi, jak mówię, bardzo duży targ. I zapraszam do Radomia w każdą sobotę. Takie jaśniaczki po dwie dyszki, proszę bardzo, można kupić. Ceny są wyjściowe, tam mówię, no jak ktoś wybiera, to wiadomo, że jest cena troszeczkę większa, ale mamy dużo dobrych gołębi. Proszę zobaczyć, takie podkije, podtyczki na ciemnych ogonach. W tej chwili już moda wchodzi na ciemnym ogony. Już teraz wolą na ciemnych ogonach niż, niż wyloty.
Jeden.
No.
I, i
Kolegi, proszę bardzo, dwóch dyszek w górkę, proszę bardzo, mam naprawdę dużo gołębi. Zapraszamy do Radomia. Cześć kolego, cześć, siema.
Pasiaczki, karpiaczki, fajne gołębie takie, pod, pod tykę. Tylko nie znam ceny. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby, naszą pasję. Widzę, wyszwanc, wyszwanc jest czarny, czerwone są wyszwance, a ogony mają takie. Danego koloru nie mają. Karpiaki na białych ogonach. Nie wiem czyje i po ile. Mamy blajwindry. Tam jest garłacz czeski. Zakupione wszystko. Też mamy widymki, widzę koroniate perłowe. Po ile te koroniate? Po dwie dyszki. Te widymki po ile mamy tutaj za parę? Na sztukę? Czy za parę? Po trzy dyszki. Proszę bardzo, po trzy dyszki za sztukę. Tu mamy winerek. Co ten winerek kosztuje?
dwadzieścia pięć złotych.
Po dwadzieścia pięć złotych. Krymeczki.
Trzy dyszki.
Czy ten żółty? Co kosztuje ten wywrotek? Cztery dyszki. Bardzo niska cena wywrotka też. Tu mam takie potrzeby. Po ile? O dobra, przepraszam. Nie wiem po ile. Te perłowe po ile tutaj mamy? O, przepraszam, przeszkadza.
Od stu dwudziestu do półtorej stówy.
Od stu dwudziestu do półtorej stówy. Tutaj w tej klateczce tak samo, tak samo.
To samo.
Jeden ładnie stoi, nie?
Od półtorej stówy. Fajnie.
No ten na, o ten, ten, ten na wprost.
To jest, bo się dowiedziałem i ta jest samica.
Mamy taką mamy fajne jaśniaczki, się naprawdę jest duży wybór. Jasnych mamy, koledzy dowieźli jasnych, można do Radomiu kupić takie podtykę i po ile to jasno do?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki takie jaśniaki mamy. Naprawdę ceny są niskie, chyba gołębi nie popierzone i dlatego mamy takie, chociaż tutaj widzę, że popierzone są fajne, po dwadzieścia złotych możemy nakupić gołębi hur, aby kasy nam starczyło. Proszę bardzo, widzę, że wszystkie czyściutkie z lotu po dwadzieścia złotych. I zapraszam do Radomia. Każdą sobotę miesiąca. Bez względu na święta. Na czerwoną kartkę w kalendarzu. Oglądajcie kanał Lotowania Andrzeja, zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Radomiu, Zwolenie, Przytyku. Ja tam będę. Zostaw suba z dzwonkiem, czy nic nie ominęło. Zapraszam jutro do Jedlińska. <clears throat> Serek też jest fajny, wszystko po dwie dyszki, kolego, tak? Zapraszamy do kolegi. Jutro jest targ w Jedlińsku, druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca. I też będzie targ w Zwoleniu drugiego listopada, także kto tam pisał, także będzie targ. Darka wiedeńskie, ile on kosztuje, Darek?
Trzy dychy.
Trzy dyszki, tutaj mam od w tej klatce po ile?
Po dziesięć i po dwadzieścia.
Po dziesięć, po dwadzieścia złotych.
Wyloty po dwadzieścia.
Darka pocztowe, w hurcie tam mówię, że po piątce wszystko.
Wszystko jakby brało to po piątce.
Wszystko jakby po, po piątce, tak to po dyszku.
Po sztuce po dziesiątce.
Tak, po dziesiątce na sztuki. A tak to po piątce u Darka. Wszystko z obrączkami. Tuleszka widymki ładne łapciate, po ile tutaj?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Żałobny?
Żałobny dwie dyszki.
Dwie dyszki też tanie żałobny, tylko w klatce.
Winerek kupiony.
Winerek zakupiony, fajny winerek.
Samczyk.
Ogonek biały, fajny. Taki brwisty, smolny, nie?
Kolega.
Te pasiaczki po ile mamy? Po dwie dyszki wszystko, proszę bardzo. Tamta widzę fajna cewroteczka, o tamta widzę. Ten tak samo, takie fajne, fajne gołębie. Pasiaczki naprawdę, po dwie dyszki jakie mam gołębie, te perłowe.
<clears throat> I po ile on sam, one? Po dwie dyszki, proszę bardzo. Szyjka biała, proszę się przyjść zobaczyć. Nagrywam trochę dłużej, trzymam, bo żeby każdy zobaczył, jak wyglądają gołębie, że są białe, to nie są siwki, po dwadzieścia złotych. I wiedeński co kosztuje? Po wszystko po dwie dychy. Promocja dzisiaj w Radomiu, kolega zrobił. Życzę wszystkim oglądającym miłego, udanego weekendu. Pozdrawiam, hejka. Mówi, te króliki po ile mamy?
Po pięćdziesiąt pięć.
Po pięćdziesiąt pięć. Mamy takiego okaza. Ten okaz co kosztuje?
dwieście sześćdziesiąt.
dwieście sześćdziesiąt złotych. Kawaler chyba, nie? Kawaler. Kawaler szuka, szuka partnerki, nie? <laughs> Takie jaśniaczki dzisiaj jasnych mam naprawdę, można wybrać, przebrać po dwie dyszki. Ile? Tak koledzy, po, po dwie dyszki. Przepraszam, się wyrywałem, chciałem powiedzieć, że po dwie dyszki, ale nie jest sugerowanie cen, tylko koledzy tak sprzedają. I w kurcie podejrzewam, żeby troszeczkę tam coś tam było, puścił na jakieś piwo. Budapesztki po ile? Po piętnaście złotych. Zapraszam jutro, mówię, do Jedlińska. Tak, w Jedlińsku druga, czwarta, piąta niedziela miesiąca i drugiego listopada jest targ w Zwoleniu. Proszę, taki po, mówię, po tyczkę, po po dyszkę. Inna moda. Inne trendy, inna moda w tej chwili. I te jasne po ile mam tutaj?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwie dyszki, mówię. Wszystko po dwie dyszki, koledzy cenią. Canio tutaj fajne są też jaśniaki, pasiaczek, ile co kosztuje?
To dwadzieścia te.
Te pocztowe młode?
To są tak, po, po dziesięć złotych nie ma
Po dziesięć złotych.
A